Albo to, co często bywa chwalone w społeczeństwie, mocna głowa. To nie jest powód do zadowolenia, tylko właściwie jest to sygnał ostrzegawczy.
A no tak.
Tak?
No bo czasami trudno jest być tak na trzeźwo, ktoś mówi sobie, świat jest zbyt straszny, albo ja jestem zbyt jakiś, żeby nie mogę być. Szymon Jabłoński, którego pozdrawiamy serdecznie, mówiąc, będąc tutaj kiedyś mówił o tym, że tak naprawdę pijemy emocje. I trochę to jest o tym, nie? Że ta choroba jest o piciu tych brakujących nam, tak, na dużym deficycie emocji.
Tak, tak. Ja sobie myślę, że właśnie zamiast wchodzić w relację taką spełniającą z drugim żywym człowiekiem, tak, w tej relacji się zaspokajać, to można się zaspokajać z pomocą substancji. No bo wiadomo, w relacji możemy się rozczarować, możemy się zawieść.
Ten brak więzi, o których mówisz, że tak mało jest takiego bycia razem, że jakoś ludziom tego brakuje, no i to się potem przekłada na te porażające statystyki, o których wspominałeś.
Misja na Marsa.